Hejka, hejka, hejka wszystkim. Witam Was na moim kanale w kolejnym filmiku. Dzisiaj przychodzę do Was z krótką pogadanką w czasie mojej pracy. Chociaż to akurat może nie jest właściwe słowo, bo dla mnie to nie jest praca, to jest dla mnie sama przyjemność i relaks. Dzisiaj mamy niedzielę, ja w niedzielę bardzo lubię spędzać aktywnie, ale że pogoda nie pozwoliła, to spędzam dzisiaj czas przy hafcie. Przychodzę do Was również z taką może prośbą o sugestie odnośnie na czym Wy w ogóle wyszywacie. Ja wyszywam aktualnie tego kolosa na tamborku. To jest ten największy tamborek, nie wiem ile on nawet już ma, 45 chyba centymetrów, nawet nie mierzyłam. W każdym razie to jest ten największy. I im więcej mam wyszytej tego haftu, to jak możecie zauważyć, muszę kanwę przytrzymywać lewą dłonią, ponieważ ona mi się cały czas przesuwa, góra-dół. Czuję, że ten tamborek już nie jest w stanie utrzymać tego materiału i nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że cały stojak jest obciążony już tym i materiałem, i tą muliną, czy po prostu zużywają się już te śruby, które trzymają ten tamborek. No i myślę, żeby go zamienić na coś innego. Zakupowałam kiedyś w Hobby Studio ramę, taką drewnianą. Ja już pokazywałam ją na swoim blogu. Link podam pod filmikiem. To była ta największa rama. No i niestety, co się okazało, ten stojaczek, który mam, też również z Hobby Studio i też również pokazywałam go na blogu, nie jest w stanie utrzymać ciężaru i tej ramy, i kanwy. Rama jest fajna, stojak też, one pasują do siebie idealnie, pod warunkiem, że jest mało materiału na ramie. Więc może macie jakieś fajne pomysły, może macie jakieś rozwiązania tego problemu, bo ja już coraz mniej jestem cierpliwa w czasie haftu. Zaczyna mi coraz bardziej to po prostu przeszkadzać i irytować. No, nie oszukujmy się, haft postępuje, więc i jego waga również postępuje.
Więc no muszę tutaj zacząć coś myśleć, coś kombinować. Myślałam o krośnie, ale kurczę, no krosno zabiera dużo, dużo mniej, dużo więcej miejsca, a ten stojaczek no jest naprawdę malutki i fajnie, fajnie mi się sprawdza. Zresztą mówiąc szczerze, nie chciałam go zamieniać, bo naprawdę przywiązałam się do niego. Nie jest w ogóle zniszczony, nie chciałabym się go pozbywać. Chociaż nie, bo tak myślę, że ja o ramie nie nadawałam postu. Ja bardzo krótko w ogóle na niej wyszywałam. Tak, bo ona nie dawała rady, stojak nie dawał rady z utrzymaniem ciężaru. Także nie, o ramie nic nie pisałam. Pisałam o stojaczku i o stojaczku, z tego co pamiętam. To pisałam chyba nawet dwa posty. No jestem nim naprawdę zachwycona, więc jeśli poszukujecie czegoś takiego, to naprawdę serdecznie polecam. I wygoda, i przyjemność. Tylko teraz muszę pokombinować sobie z tym tamborkiem, bo jednak teraz już nie daję rady. <clears throat> Fajnie, że ten haft mi się posuwa do przodu. Powiem Wam szczerze, że jak go zaczynałam, to takie miałam mieszane uczucia. Podobała mi się ilość kolorów, wiadomo, cały wzór mi się podobał. Jednak ta zmiana, ilość zmian kolorów w tym kwadraciku, tej jednej setce jest naprawdę... Miałam takie setki, gdzie w zasadzie no każdy krzyżyk był innego koloru. Zmian koloru tutaj naprawdę jest bardzo duża. Ciężko się parkuje, zwłaszcza że ja wyszywam danym kolorem w setce. To mi znacznie ułatwia pracę i też odnoszę wrażenie, że bardzo mocno wpływa na szybkość. Szybkość wyszywania. Ostatnio robiłam porządki. Też muszę się tutaj przyznać, że wprowadziłam Was delikatnie w błąd, ale zupełnie nieświadomie. Bo powiedziałam, że jest to jedyny kolos rozpoczęty, a kilka lat temu rozpoczęłam przecież Świętą Godzinę, czy jakoś tak się nazywał, w oryginale Sacred Hour.
Rozpoczęłam ten haft kilka lat temu, ja go zostawiłam, schowałam głęboko do szafy i zupełnie o nim zapomniałam. Teraz robiłam porządki w moich hafciarskich przydasiach. No i go znalazłam i wróciłam do niego. No ale zaczęło mi brakować dużo kolorów. I zrobiłam sobie zamówienie na AliExpressie z muliny. O tym to jeszcze będę mówiła w kolejnym filmie. Zamówiłam 100 kolorów i sprzedawca wysłał mi tylko 64. Teraz czekam na drugą część, bo wysłał mi tą drugą część. Zobaczymy, czy przyśle mi te kolory, które ja chciałam. Bo w tej pierwszej części zamówienia, no muszę przyznać, że taki no uczciwie podszedł. Jednak coś mu się pomerdało i wysłał mi 64 kolory zamiast 100. I zrobiłam sobie jeszcze jedno zamówienie, już stricte pod ten drugi haft. Także wszystkie opinie, recenzje zrobię w kolejnym filmie swoich, bo ostatnio też robiłam jakieś jeszcze kilka zakupów. To zbiorę to po prostu w jedną całość i zrobię z tego filmik. Powiem Wam, co mi się tam podoba, co mi się nie podoba. Bo mówiąc szczerze, no podejście tego pierwszego zamówienia no zdecydowanie mi się nie podoba, no bo jak robię zamówienie na 100 kolorów, to chcę dostać 100 kolorów w jednym zamówieniu, a nie w dwóch i jeszcze się prosić, bo konwersacja z tym sprzedawcą, no to <laughs> wiadomo, jacy Chińczycy są. Jak oni mówią po angielsku, to jest translator Google tak naprawdę. Nieraz naprawdę ciężko jest ich zrozumieć w ogóle, o co chodzi i ciężko jest też wytłumaczyć, o co nam chodzi, bo oni za kija nie potrafią tego zrozumieć. No ale w końcem końców udało mi się z nim porozumieć. No i wysłał mi tą drugą paczkę. Także teraz czekam na te dwie paczki. I okazuje się, że zamówiłam jeszcze za mało bobinek. Bobinek też mi idzie, bobinek mi idzie 100, a mulin mi idzie 150. Więc chciałam zrobić sobie konkretne porządki w mulinie, bo już trochę tego mam. A zaczyna mi brakować. Mam miejsce w pojemniczkach, nie mam bobinek. I tak wiecie, tak wszystko mam luzem. Te wszystkie motki. A ja jestem osobą, która lubi mieć wszystko w jednym miejscu, wszystko pod ręką, niż usiane po kilku.
No i jak już dostanę wszystkie paczki, pozakrywam takie tam, wiecie, dziurki brakujące, te dziury, te brakujące krzyżyki, może w ten sposób, to wtedy pokażę Wam całość haftu. No i też dlatego, że kończę stronę, więc będę po prostu przesuwała kanwę. Dlatego wtedy też pokażę Wam całość haftu wyszytego, jak również pokażę, w jaki sposób radzę sobie z nadmiarem materiału. A tymczasem kończę dzisiejszy filmik. Serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia, usłyszenia w następnym filmiku. Pa, pa!